W dzisiejszym odcinku Luczek będzie musiał zamieniać się wszystkie moby w Minecrafcie, aby pokonać smoka. Problem jest tylko taki, że jesteśmy na jednym bloku. Zapraszam do oglądania. Jesteśmy na jednym bloku i w tym momencie Pimpek, biorę cię na ręce!
Nie, nie rób mi nic!
Pimpek, zrzucam cię z tego bloku i uwaga!
Ła, co ty zrobiłeś?
Haha, <laughs> ale chwileczkę widzowie, co tam za mną lata? Czemu to jest jakiś dziwny kurczak?
Kukuryku, to ja jestem Pimpek, haha!
Yy, chwileczkę widzowie, jak to Pimpek? Ty się zmieniłeś w kurczaka?
No tak, bo dzisiaj będziemy mogli zamieniać się w każdego moba! I zobacz na to, mogę nawet znieść teraz jajko.
E, chwileczkę, Pimpek zniósł jajko! <laughs> Haha, widzowie, mamy darmową farmę kurczaków!
Ale poczekaj, nie rzucaj tego jajka, ono jest zmutowane. Lepiej rozbuduj tą wyspę.
E, chwileczkę, jak to zmutowane jajko? Ale dobra, za chwilę to otworzymy te jajko, ale najpierw widzowie wykopmy sobie oczywiście naszą wyspę i rozbudujmy ją. I uwaga, skończone! Tak jest, powiększyliśmy tą wyspę i w tym momencie otwieram te jajko.
Tylko uważaj, bo nie wiesz, co z niego wypadnie.
Nie no, spokojnie, uwaga, rzucamy je! Chwileczkę, co to jest za jajko, Pimpek? To jest jakiś zmutowany kurczak!
Pokonaj go szybko, a on się rozwali.
No nie, widzowie, musimy go zrzucić szybciutko i wow, dobra, zleciał.
Ale chwileczkę, co jest za tobą?
E, chwileczkę, co za mną? E, faktycznie coś tutaj się pojawiło, jakaś wielka ściana z strzałkami na górę.
Ciekawe, co to jest. W takim razie może trzeba będzie tam doskoczyć. Ja mogę na luzie tutaj wejść.
Ej, faktycznie, bo ty jesteś kurczakiem. Dobra, w takim razie my musimy widzowie się podbudować w tym momencie. I uwaga, jesteśmy przy tej wielkiej ścianie. Tylko chwileczkę, kurczaku, jak my mamy tam się dostać? Przecież nie jesteśmy tacy wysocy.
No ja niestety tam nie doskoczę, bo jestem kurczaczkiem, ale ty się zmień w mobka.
E, faktycznie, mogę zmienić się w jakiegoś moba, faktycznie tak, zmienię się w pająka. I w tym momencie musimy wybrać albo ręce moje, czyli oczywiście Luczka, albo takie pająka. Dobra, wybieram oczywiście te pająka. I chwileczkę, zobaczcie, mam teraz dwie ręce normalnie moje zamienione na pająka. Tylko ja nimi jeszcze nic nie mogę robić, ani podnosić, ani wspinać się. Dobra, ale w tym momencie musimy wybrać ciało albo takiego Luczka, czyli niebieskie oczywiście, albo takie pająka. No oczywiście widzowie, że chcę wybrać pająka i... O, chwileczkę, co mi się stało? Czy wy to widzicie? Mam teraz naprawdę ciało i dupkę nawet pająka i nawet tutaj mój oczywiście ogonek wychodzi. O tak, ale tutaj mam jeszcze moje nogi, czy wy to widzicie? A ja nie chcę mieć nóg Luczka, chcę mieć nogi pająka, żeby móc się widzowie wspinać, tak, po ścianach, więc oczywiście wybór albo nogi pająka, albo moje nogi. Oczywiście, że wybieram nogi pająka i e, chwileczkę, czy wy to widzicie? W tym momencie mam więcej rąk. O tak, jestem pająkiem, strzeżcie się mnie. Ale jeszcze ostatnia rzecz została do wyboru. Moja główka, czyli Luczka, albo taka pająka. Oczywiście, że ta pająka. I patrzcie to, widzowie, jestem naprawdę chodzącym pająkiem. <laughs> Hehehe, na pewno wygramy tego one blocka. I nawet chyba mogę się wspinać po ścianach. O tak, dobra. A teraz mamy ostatni wybór, czyli albo takie kostki pieska, albo pajęcza sieć. No oczywiście, że wybieram pajęczą sieć. I jestem na tym jednym bloku. Dobra, Pimpek, w tym momencie musimy się wspiąć na górę. Ja jako pająk mogę to zrobić. Wow, wspinam się, Pimpek.
Luczek, ale ty jesteś super, ja nie mogę, bo jestem kurczakiem!
Jak to? Wspinaj się tutaj, a tutaj jest lawa i tylko ty ją możesz przejść.
Ty głuptasie, przecież jesteś pająkiem, możesz przejść bokiem!
E, faktycznie mogę iść tutaj po ścianach, widzowie. Tutaj nawet jest jakiś napis, narysuj co chcesz dostać. I będę mógł sobie narysować, widzowie, co chcę, ale to mi się podoba. Dobra, czyli w takim momencie biorę oczywiście ten pędzelek i jako pająk narysuję co chcę dostać. Więc oczywiście zacznę sobie rysować kontury, ponieważ to już zaczyna przypominać jeden surowiec z Minecrafta. I wystarczy, że go pokolorujemy trochę jaśniej i damy teraz kolejne kolorki. I w tym momencie naprawdę chyba wygląda to jak diament, prawda, widzowie? I napiszmy tutaj razy sześćdziesiąt cztery, o tak.
Luczek, coś się pojawiło na dole!
Faktycznie tam coś się pojawiło. Czekajcie, zejdźmy sobie tędy jako pająk na dół. I chwileczkę, Pimpek, nie idź tam tak szybko. Ja narysowałem, że chcę dostać oczywiście diamenty. I czekaj, podbudujmy najpierw się tam do tego. I jesteśmy tutaj. I musimy wybrać tylko jedną kubkę diamentów, bo druga jest zła.
Ja wybieram tą drugą, zobacz ile tu jest diaksów, to będzie dobre!
Nie, nie, Pimpek, nie, nie wybieraj tego.
Ja wybieram drugie! Uwaga, wykopuję je! Ła!
E, chwileczkę, nie, Pimpek, te diamenty były fałszywe.
Ojeju, ale to wybuchło, to było jednak złe! Może lepiej tego nie kopmy, wiesz co, Luczek, weź ten kilof i sam to wykop!
Musimy teraz my wykopać oczywiście te rudy diamentów i tak, one są dobre, czy wy to widzicie? <laughs> Haha, normalnie pająk kopie diamenty, nie mogę, dobra. Mamy już aż osiem diamentów.
Chodź, Luczek, odłożymy je do naszej skrzynki!
O tak, musimy zrobić uzbrojenie na walkę ze smokiem, widzowie. O tak, tutaj jest nasza skrzynka, w której będziemy trzymać wszystkie przedmioty.
Zobacz, co jest za tobą!
E, za mną? Chwileczkę, dobra. Zobaczmy to i wow, tutaj się pojawiło coś innego, widzowie. Chwileczkę, rozwal tą ścianę. Co to, widzowie, jest? Tam są zombiaki.
Ja cię kręcę, musimy tam iść, Luczek, no dawaj szybko! No dawaj, musimy się tutaj podbudować!
Dawaj, Pimpek, lecimy, tylko może poczekaj, nie idź ty tam jako kurczak, tylko może ja pójdę jako pająk, co ty na to?
Co ty mówisz? O nie, szybko, ja muszę zejść do tych zombiaków. No, chodźcie tu, zombiaczki, o tak, pokonam was wszystkie!
Te zombiaki cię biją, Pimpek, o nie!
Ja zaraz zginę, ła!
O nie, widzowie, Pimpek dead no. Dobra, muszę teraz ja jako oczywiście pająk wlecieć do tych zombiaków, widzowie, i może one mnie nie poznają jako oczywiście pająka. O, cześć, co to mały zombiaczek, odsuń się. E, dobra, prawie ten mały zombiak by mnie zdradził, widzowie. Ale zobaczcie, tutaj są zombiaki i one normalnie nic nie robią. Czekajcie, wiecie co zrobimy? Patrzcie, zrzucimy powolutku tych zombiaków na ziemię, patrzcie to. Pum, zrzucam, dobra, każdego zombiaka trzeba zrzucić, widzowie. A, one tutaj się wkurzają, wszystkie na dół lecą.
No tak, udało ci się, Luczek, ale teraz musisz to wybuchnąć!
E, faktycznie, tutaj pisze rozwal tą ścianę, ale poczekaj, ja mam kilof jako oczywiście pająk i uwaga, e, chwileczkę, nie mogę wykopać tej ściany.
Widzisz, tego się nie da normalnie tak wykopać. A może zamienisz się, Luczek, w creepera?
E, faktycznie, w creepera to może zadziałać. Dobra, widzowie, zamieńmy się w creepera. I wow, dobra, widzowie, w tym momencie musimy wybrać albo ręce moje, albo w ogóle rąk. E, chwileczkę, ale chyba creeper nie ma w ogóle rąk, więc wybieram, e, że w ogóle... A, widzowie, halo, nie mam w ogóle rąk, chwileczkę, ale dobra, to jest zamiana w creepera, a creeper nie ma rąk, tylko ja jakby trzymam ten kilof w ręce, a tak naprawdę go nie trzymam, zobaczcie, nie mogę nic wykopywać, a pomocy, no nie, widzowie, ale to jest przykre. Ale dobra, w tym momencie musimy wybrać albo moje ciało, czyli Luczka, te, które mam, czyli moje, albo oczywiście creepera. Dobra, wybieram oczywiście te, Creepera. E, o nie, widzowie, zaczynamy zamieniać się w creepera. Ale musimy tak zrobić, żeby oczywiście wygrać tego jednego bloka i pokonać smoka. W tym momencie mamy kolejny wybór, czyli albo nogi creepera, albo moje nogi, czyli Luczka. O nie, zobaczcie, ja mam jeszcze te nogi. Nie, dobra, widzowie. W takim bądź razie wybieram chyba oczywiście te nogi creepera. E, chwileczkę, widzowie, ja stałem się taki niski, nie! E, ja nie chcę być creeperem, widzowie. Albo nie, no w sumie chcę być, bo chcę się dostać tam na koniec. Tak, musimy to wygrać z Pipkiem. I uwaga, w tym momencie albo główka creepera, albo moja główka, czyli Luczka. O, o, już nie będę w ogóle wyglądał jak Luczek. No nie, widzowie. Dobra, wybieramy oczywiście to creepera. E, i chwileczkę, jestem już, widzowie, creeperem. I w tym momencie mogę wybrać ostatnią rzecz, czyli albo kości, albo wybuch. O tak, to jest, widzowie, umiejętność creepera. Chcę mieć oczywiście wybuch, uwaga, pum! Jestem jako creeper. O tak, możemy iść teraz wybuchnąć tą wielką ścianę. Tylko gdzie jest Pimpek? E, chwileczkę.
Luczek, zobacz, co mi się stało! Zostałem T N T, też się zamieniłem w mobka!
E, ale poczekaj, ty, T N T to nie jest taki mobek. Creeper jest prawdziwym mobkiem, to jest tylko blok.
Co ty mówisz? Ty mnie obrażasz! Ja ci zaraz pokażę, potrafię wybuchnąć tą całą ścianę!
Nie no, Pimpek, może lepiej tego nie rób, ja to załatwię.
Co ty mówisz? T N T jest lepsze od creeperów, zobacz, a masz ściano, o nie!
E, o nie, widzowie, Pimpek dead, no T N T jest za słabe. Pimpek, zostaw to mi, bo prawdziwe creepery potrafią wybuchać tą ścianę i zobaczymy, co znajduje się tam na końcu, więc uwaga, pum, jeden strzał i za chwilę drugi, widzisz to?
Ale ty robisz te wybuchy, to jest lepsze niż T N T, przynajmniej nie umierasz!
No właśnie, bo creepery no ogólnie umierają, ale ja jestem magicznym creeperem. O tak, i tutaj już widzę, ej, to jest pszenica!
Co ty mówisz? To nam się tak przyda i ja nie mogę, ale tego jest dużo!
No właśnie, Pimpek, dawaj, pozbierajmy teraz tą pszenicę i teraz będziemy mieli bardzo dużo chlebka.
No tak, jedzenie jest podstawą, potrzebujemy go, żeby pokonać smoka!
No właśnie, bo ten smok będzie bardzo ciężki, ja jestem ciekawy, jakiego mobka użyjemy na smoka, to będzie serio ciekawe. I dobra, Pimpek, mam aż dziewiętnaście chleba, więc trzymaj chleba od creepera, podzieliłem się z tobą.
Ale tego jest dużo, no dobra, teraz mamy zapas jedzenia na cały rok!
No właśnie, i dobra, wracamy teraz na naszą wyspę, trochę ją odbudować i musimy zrobić portal do smoka, bo to jest nasz cel, Pimpek.
Ale jak my to zrobimy? Tego się chyba nie da zbudować!
Jasne, że się da, tylko musimy dobrze tutaj oczywiście zagospodarować nasz teren. Musimy wykopać trochę obsydianu i pójść do netheru, tak, żeby zdobyć oczywiście różdżki i zrobić oczywiście portal.
Do Netheru to będzie takie trudne! Luczek, spójrz na to, musisz to zobaczyć!
E, co ty, Pimpek, zbudowałeś? To jest jakiś domek?
O tak, tutaj masz swoją stronę, Luczek, a ja mam tutaj Pimpka.
Nie no, wiesz co, nie podoba mi się ten domek, ten domek jest słaby, pum, i a, spadam! Sorry, Pimpek, nie chciałem cię wybuchać, to jest po prostu moja natura, taki T N T.
Ale Luczek, poczekaj sekundę, co jest tutaj za nami?
Ej, faktycznie, tutaj się stała jakaś wyspa, coś się zrespiło i tam jest chyba jakiś villager i szkielety.
Szybko, Luczek, dawaj na tą wyspę, ja zrobię most!
E, dobra, Pimpek, zróbmy ten most, tylko chwileczkę, nie możemy tutaj uratować tego wieśniaczka, bo tutaj jest pełno tych szkieletów.
O nie, co ty mówisz? Musimy go uratować, on jest taki biedny. Szybko, wieśniaczku,
Nie, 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 Pimpek, nie leć tam, no nie, bo te szkielety będą cię, a, zabijać, widzowie. My musimy to rozegrać jakoś mądrzej, tak więc uwaga, wydaje mi się, że musimy zamienić się w jednego ze szkieleta. Więc szybko zmieńmy się. I uwaga, chwileczkę, teraz mogę wybrać albo moje ręce, takie, które mam, albo te szkieleta. No oczywiście, widzowie, że te szkieleta. Y, chwileczkę, czemu ja w tym momencie tak wyglądam? O nie, widzowie, zaczynam się zamieniać w szkieleta. Ale dobra, będę musiał oczywiście to zrobić, żeby się dogadać z tymi szkieletami, żeby wypuścili tego biednego wieśniaka. A teraz ciało oczywiście moje, takie jakie mam, czy może ciało szkieleta? Oczywiście, że szkieleta. Y, o, o, widzowie, czy wy to widzicie? Mam same kości, jestem kościotrupem, pomocy, widzowie! A, dobra, ale muszę to przetrawić. Dobra, a teraz moje nogi, czyli te, które mam, albo te oczywiście szkieleta. Dobra, szkieleta, o, o, dobra, widzowie, teraz ja naprawdę wyglądam jak szkielet, czy wy to widzicie? <laughs> Jest mi tak przykro, ja w ogóle nie przypominam siebie. A teraz już w ogóle chyba nie będę, bo mogę wybrać albo moją główkę, albo główkę szkieleta. O, o, widzowie, dobra, w takim bądź razie wybieram oczywiście szkieleta. Jestem całym szkieletem, czy wy to widzicie? Nie jestem luczkiem, jestem szkieletem i teraz mogę wybrać albo tą oczywiście kostkę, albo łuk. O tak, widzowie, szkielety lubią łuk, dajcie mi łuk, <laughs> hehehe, dobra, biorę. I uwaga, widzowie, jesteśmy, tak, całym szkieletem, ale gdzie jest Pimpek? Halo?
O tak, zobacz, ja też jestem szkieletem, taki malutki!
Pimpek, co ty zrobiłeś? Ty też wziąłeś szkieleta, ale jesteś takim bobasem szkieletem. Dobra, mamy teraz misję, żeby oczywiście uratować tego villagera. Chodźmy, Pimpek, tędy bokiem, tak, będziemy strzelać teraz w te szkielety.
Ale to jest świetny plan, zobacz, one nas nawet nie widzą!
O tak, musimy je zrzucić. O, jeden dednął, dobra, teraz kolejne.
Ja zabiłem drugiego, super, rozwalamy ich!
O tak, zobacz, Pimpek, chyba wszystkie szkielety zostaną pokonane. O tak, patrzcie, nie ma żadnego szkieleta. Uratowaliśmy w tym momencie tego wieśniaka.
Ale super, udało nam się!
E, halo, wieśniaku?
Pomocy, pomocy, pomóżcie mi, jestem zamknięty!
O ja, wieśniaku, idziemy ci już pomóc. Chodźmy tutaj na górę i uwaga, zaraz zostaniesz wydostanięty.
Dziękuję wam, pomóżcie mi, nie mogę tu już dłużej wytrzymać! Dzięki za ratunek, serio mi pomogłeś!
O tak, wieśniaku, wiemy co dobre, bo my jesteśmy dobrymi szkieletkami z moim przyjacielem. Dobra, ale mamy pytanie, czy masz jakieś przedmioty do walki ze smokiem, bo my będziemy musieli go pokonać?
A no pewnie, że tak, mogę ci dać cały ekwipunek, ale przed tym musisz mi dać moje emeraldy! <laughs>
Twoje emeraldy? Chwileczkę, jasne, że ci mogę je dać, tylko gdzie one są?
Ktoś mi je ukradł w tej oto piwnicy, ja nie wiem, co to jest, ale to strasznie wygląda.
E, to jest jakaś kopalnia, widzowie, i chwileczkę, tutaj pisze zakaz villagerów. O, o, tylko ciekawe dlaczego.
Ja tam nie mogę wejść, ale jak ty mi przyniesiesz emeraldy, to dam ci wszystko na walkę ze smokiem.
Ja, widzowie, dobra, czyli jeżeli pomożemy villagerowi, to dostaniemy wszystkie rzeczy do walki ze smokiem. Dobra, villagerku, trzymam cię za słowo, a my zejdźmy tutaj na dół. I chwileczkę, widzowie, tutaj jest chyba dużo szkieletów, tylko e, chwileczkę, one się na mnie tak dziwnie patrzą. Widzowie, muszę udawać naprawdę szkieleta na tym jednym bloku. I to jest strasznie dziwnie, a tutaj są chyba szmaragdy, tak, emeraldy. E, wiecie co, przyjaciela, ja tylko przyszedłem po szmaragdziki, tak, <laughs> hehe, wcale nie chcę ich dać villagerowi, którego nienawidzicie, ale czekajcie, wezmę sobie tylko te, e, g, Te szmaragdy, tak. Dobra, widzowie, ostatni szmaragd, szybciutko, dobra, mam już aż piętnaście szmaragdów, dobra, szybko, uciekam stąd. A, zostawcie mnie, wy szkielety. Już nigdy więcej nie chcę być szkieletem, one się tak na mnie dziwnie patrzą wszystkie, o, o. Dobra, villagerze, jestem. Proszę bardzo, wieśniaku, oto twoje emeraldy, aż piętnaście.
O tak, dziękuję ci, co ja bym bez ciebie zrobił. No dobra, to teraz twoje przedmioty, czyli taka super broń.
O ja, co to są za bronie?
Na pewno ty pokonasz smoka, do tego złote jabłka.
O tak, dobra, to mi się przyda.
I najważniejsze, czyli zbroja z bedrocka, na przykład taki hełmik i cała zbroja z bedrocka.
O ja, faktycznie, widzowie, czy wy to widzicie? Tego jeszcze nie grali. Huhuhu. Całe uzbrojenie z bedrocka dla mnie i dla mojego przyjaciela, dobra, biorę. I załóżmy to tylko chwileczkę. Mam tyle serduszek, że na pewno to mi się przyda na walkę ze smokiem. Dzięki wielkie, villagerku.
Powodzenia w walce ze smokiem, nara!
O tak, Pimpek, widzisz, pomogliśmy temu villagerowi i dostaliśmy przedmioty do walki ze smokiem.
Ale super, nie no i tak się cieszę, rozwalimy go w sekundę!
To na pewno, Pimpek, tylko dobra, prawie dedłem. Dobra, musimy teraz wykopać oczywiście trochę jeszcze bloku i jakoś dostać się do tego smoka.
Ale poczekaj, Luczek, czy ty widzisz to, co ja? Spójrz się na niebo!
E, spójrzcie na niebo. Faktycznie coś jest na górze, coś się, widzowie, pojawiło. I tam chyba na końcu widzę jakiś portal do endu. Tam będziemy mogli pokonać smoka, Pimpek.
Ale czekaj, ty chyba nie chcesz się budować tu na górę!
No jasne, że chce się budować, musimy tam dotrzeć. Zobacz, tylko mamy e, mało bloków, Pimpek, nie dostaniemy się tam.
Nie, poczekaj, Luczek, to nie tak! Zamieńmy się w Endermana!
Y, chwileczkę, w Endermana? Przecież to jest genialne! Enderman mógłby się tam przeteleportować w sekundę, o tak! Dobra, w takim razie wybieram! I dobra, w tym momencie możemy wybrać albo moje ręce, albo Endermana. Wybieram oczywiście te Endermana! I uwaga, o o, czy moje ręce w tym momencie się zmieniły? O nie, jak ja śmiesznie wyglądam! Widzowie, staję się powoli Endermanem. Dobra, ale w takim razie, czy chcę mieć ciało moje, czy może Endermana? Oczywiście, że Endermana! I o, zmienił mi się kolor, czekajcie, a cofnę się. O, ej, to się cofa naprawdę, ale to jest śmieszne, zobaczcie, jak ja wyglądam. Dobra, ale teraz muszę wybrać oczywiście, czy chcę mieć nogi Endermana, czy może moje. Nie no, oczywiście, że chcę mieć Endermana, bo chcę się dostać na górę i... E, chwileczkę, widzowie, zobaczcie, jakie ja mam nogi! <laughs> To jest takie śmieszne, dobra. I teraz oczywiście moja główka, czy może buźka Endermana? Nie no, dobra, Endermana! Jestem naprawdę Endermanem, widzowie, czy wy to widzicie? Wow, ja jestem taki wysoki, mam taką rękę. O, dobra, a teraz czy chcę mieć oczywiście kości, czyli nie chcę, albo taką umiejętność y, oczywiście endermańską, która przyciąga dirta, tak, bo one zbierają rzeczy, endermany. Oczywiście, że ją chcę, pum! I uwaga, widzowie, jestem! Zobaczcie, jak ja wyglądam. Mam, widzowie, prawdziwą rękę Endermana na jednym bloku. O tak, gdzie jest Pimpek? Nie wiem, ale chwileczkę, czy ja mogę się na przykład przeteleportować tam? Uwaga, sprawdźmy i... <gasps> To działa, widzowie, mogę się teleportować. Dobra, w takim razie przeteleportujmy się tam na górę i przejdźmy tego Minecrafta. E, chwileczkę, e, Pimpek?
O, Luczek, jesteś już, ale ty fajnie wyglądasz!
Ej, ja jestem Endermanem, ty też wybrałeś teraz Endermana, jesteś taki mały, śmieszny.
No nie śmiej się ze mnie, okej? Mam takie same moce jak ty.
Ej, faktycznie, dobra, w takim bądź razie spróbujmy może dostać się tutaj. Ej, możemy teraz przechodzić, widzisz to?
Wow, ale to jest trudne, poczekaj, mi się też udało, nie!
O nie, widzowie, szybko! Wow, dobra, Pimpek, prawie mnie zabiłeś!
Sorry, ty idź pierwszy, nie chciałem!
Dobra, tepnijmy się może tam na górę i uwaga, i jestem, wow!
Ja też się tepnąłem, ta moc jest taka super!
O tak, i tutaj chwileczkę możemy zrobić portal do endu, możemy pokonać smoka!
Co ty mówisz? Dawaj tam! Ale on nie działa!
Nie no, jak to nie działa? Chwileczkę, y, tutaj mamy oczywiście oko kresu, czyli to, żeby zrobić portal i chwileczkę, mamy takie bloki, które, wow, możemy przenosić, chyba musimy z nich ułożyć portal, Pimpek.
Ale ty wiesz w ogóle, jak wygląda portal? No nieźle ty stawiasz!
Spokojnie, Pimpek, damy radę, patrz, w tym momencie zrobimy portal normalnie do endu i za chwilę oczywiście poprawimy, żeby ten blok był naprawdę blokiem tym por do portalu. A teraz, widzowie, trzeba oczywiście kliknąć tylko tą łapką tutaj i ten portal się zamieni, pum! I uwaga, zmieniło się, ale świetnie, widzisz to?
Ty jesteś magikiem, to zadziałało!
O tak, i teraz tylko musimy, o nie, zebrać te oczywiście oczka. Dobra, mam tutaj wszystkie, dobra, lecimy. I uwaga, w tym momencie musimy stawiać oczywiście te oczka i robimy portal do endu, Pimpek.
On się zaraz pojawi! Uwaga, dawaj ostatni!
I pum, dobra, dałem i patrzcie to, widzowie, otworzył się portal. Dobra, wskakujemy w tym momencie do endu, Pimpek, dawaj! I dobra, Pimpek, jesteśmy endermanami w świecie endu. Dobra, zjedzmy teraz koksa oczywiście.
To jest dobry pomysł i patrz, wtopimy się w tło jako endermany!
Ej, właśnie, endermany nie będą nas biły, widzowie. I teraz oczywiście jeszcze mamy łuk ze szkieleta i wszystkie umiejętności. Dobra, ja mam pomysł w takim razie, żeby oczywiście tepnąć się na górę i zniszczyć pierwszy ten kryształ.
Wow, Luczek, ty jesteś genialny!
No właśnie, przecież teraz możemy oczywiście wykorzystać te moce endermana.
Ja też jestem na górze tutaj obok i rozwalam kryształy!
I musimy teraz nawalać tego smoka ciągle, dawaj!
Chodź tu, smoku, podejdź, to się spalimy!
No właśnie, mamy teraz miotacz ognia od oczywiście wieśniaka. Uwaga, widzowie, w tym momencie palimy smoka i oczywiście, a ile mu zostało, tak malutko. I w tym momencie wygrywamy grę, wow.